Wszyscy się boją, ale trzeba zachować jakieś podstawy higieny i przyzwoitości jakieś w tym.
Jak wszystkie choroby, grypa i inne, to jest tak samo moim zdaniem. Nie obawiam się, po prostu się nie obawiam. Kogo ma dorwać, tego dorwie. Kogo nie dorwie, to nie dorwie. Jeden Pan Bóg wie.
Ja się boję, ja jestem przerażona, nie wiem, co to będzie. Jestem bardzo przerażona, bo to dopiero teraz zacznie się okazywać, ile ludzi jest zarażonych, ile będzie umierało i gospodarka padnie, także w czarnych barwach to widzę.
A ja po prostu nie A ja nie zaprzątam sobie tym głowy. Mam inne problemy. Nie interesuje mnie to po prostu. Jest, jest. Nie mam na to wpływu.
Zapasów nie robimy, jeszcze nie.
Ja mam pół litra spirytusu, to mi starczy.
Uważam, że ludzie za bardzo panikują na ten temat. Osobiście myślę, że żadnej epidemii nie będzie. Po prostu media za bardzo według mnie wyolbrzymiają na ten temat. To jest moje zdanie takie skromne.
No obawiam się jak wszyscy, ale w panikę nie wpadam. Mimo swojego wieku, już po 70 jednak jestem. No co zrobić? No przyszło, przeleci i pójdzie. No.
Uważam, że jeżeli media przekazują w ten sposób, że on dotyka ludzi 60+, więc podejrzewam, że osoby w tym wieku czują się niebezpiecznie, boją się. Aczkolwiek nie wiem, w naszym mieście na razie go nie ma, więc ja się czuję bezpiecznie.
Dla mnie to jest, mnie to nie obchodzi w sumie, no.
Myślę, że tak jak każdy powinien dbać o higienę, tak, dowitaminowywać się. I myślę, że to jest wirus taki jak każdy inny i przede wszystkim nikt nie powinien siać paniki i zachować spokój w tym czasie. I to jest najważniejsze. I wszystkim życzę zdrówka.
No, trzeba uważać. To jest wirus, a ludzie po 60 to już mają słabszą odporność i dlatego to tak wychodzi, jak wychodzi. Młodzi sobie dadzą radę, młody organizm wszystko przezwycięży. A starszy to już jest schorowany, a jeszcze ludzie mają rozmaite choroby, tak jak ja, chorobę płuc, oscylacyjna choroba płuc, no to trzeba uważać, nigdzie się nie wybieram na jakieś spędy, na jakieś ten. Licho nie śpi.
Od tygodnia chciałam mydło kupić i nie ma żadnych szans, po prostu wszystko jest wykupione. No jest ciężko z mydłem, jeżeli chodzi. Dzisiaj się dowiedziałam w Rossmannie, że we wtorek ma być w nocy dostawa, więc mam jakąś szansę rano, tak? A jeżeli chodzi o koronawirusa, no to mam strach. Mam córkę, przede wszystkim się boję o nią, tak? No bo widzę, obserwuję, co się dzieje i we Włoszech jest coraz większa liczba tych ludzi zakażonych, zmarłych, tak? No jest strach po prostu.
Dba się o mycie rąk, o higienę się dba, bo wszędzie są ogłoszenia, co trzeba robić. Wszędzie są ludzie poinformowani. No to człowiek pilnuje, dba, żeby nie zachorować, żeby przestrzegać. No ale człowiek się martwi, nie? Martwi się, co się dzieje, bo coraz więcej tych osób zarażonych, chorych.
No w szkole już dzisiaj też coś było, w szkole numer 9. Jakaś rodzina wróciła z Włoch i chłopaka zabrali albo dziewczynę. Nie, teraz nie powiem, nie chcę skłamać, na kwarantannę. Wiadomość od dyrektora też była.
I no nie wiem na razie co w tej sprawie, ale moje dzieci pozabierałam do domu. Mhm.
I na jak długo?
No dopóki nie wyjaśni się co z tą kwarantanną, nie?
A uczą się w szkole numer 9, tak?
Tak. Mhm.
Pani się obawia zarażenia?
No trochę się boję. No ale kto ma być chory, to będzie chory. No prędzej czy później to dojdzie i to się rozwinie, nie?
Nie mówi się o tym, ile ludzi umiera na powikłania po zwykłej grypie. A tutaj to jest po prostu mydlenie nam oczu. Zajęcie naszej uwagi.
Czyli nie obawia się pani zagrożeń ze strony koronawirusa?
Nie dam się zwariować.
No, ludzie wracają z Niemiec, z innych krajów, nie? I to różnie może być. Także trzeba się pilnować.
Nie mamy lekarzy nawet kształconych w tym kierunku, bo nie był potrzebny i teraz nagle się okazuje, że za parę lat dopiero będą może. Także no, takie są moje spostrzeżenia w tym temacie.
Różnie mówią, że to jest z jakichś fal, że to ze sondy, że to jest przykrywka koronawirusa, że to jest przykrywka, że to są sprawy polityczne. Nigdy nie dowiemy się prawdy, że niby Amerykanie to zrobili dla Chin, bo Chińczycy mają wszędzie sklepy, zawładnęli nami.
Szczerze, nas to w ogóle nie interesuje, jak będzie, to będzie, jak nie będzie, to nie będzie. No i tyle, no co można powiedzieć. No.
Wydaje mi się, że to wszystko jest tak troszkę na wyrost traktowane. Być może jakieś zagrożenie jest, aczkolwiek myślę, że ten wirus no najgroźniejszy jest jednak dla dzieci i dla osób starszych. My tak w kwiecie wieku raczej nie powinniśmy się obawiać.
Była o tym dyskusja na jakichś godzinach wychowawczych. Pilnują tych higieny rąk, wywieszają karteczki.
No, są tam porozwieszane plakaty, takie jak myć ręce i tak dalej.
No ale też jakoś tak też nie ma takiej paniki raczej w szkole teraz. Przynajmniej w naszej.
Jest spokojnie, spokojnie.
Trzeba uważać, żeby się nie przeziębić na higienę, higienę rąk. W moim zakładzie pracy na przykład już są porozwieszane różne instrukcje, jak się zachowywać w stosunku do kierowców, którzy przywiozą towar, że trzeba zachować pewną odległość, jak myć ręce dokładnie, no bo to wiadomo, jak w fabryce się pracuje, no to trzeba też o tą higienę bardziej dbać.
Tak samo jak grypy, jak każdej innej choroby. Wolę nie chorować, ale bez przesady.
Wydaje mi się, że z jednej strony to jest trochę przesada, że ludzie tak panikują, a z drugiej strony no jednak to jest jakieś zagrożenie dla naszego zdrowia. Standardowo dbam o higienę, ale nie przesadzam jakoś. Nie wykupuję wszystkich płynów do dezynfekcji rąk w sklepach i tak dalej. Więc wydaje mi się, że to, co każdy powinien robić, to myć po prostu ręce i jakoś tam dbać o siebie.
No, myślę, że każdy się obawia, ale nie ma co dać się zwariować. Zalecenia są podane, przestrzegamy, jest wszystko ok.
No jakoś niespecjalnie się obawiam. Myślę, że no po prostu kolejna choroba do jakby katalogu. Nie ten. Jakoś to będzie.